Świat się zmienia. Oczywiście, że my nie mamy iść z duchem czasu, tylko chcemy Duchem Świętym przenikać ten czas, ale no, to nie znaczy, że nie możemy korzystać z pewnych metod, narzędzi, języka, który się pojawia w obecnym kontekście. I, i stąd myślę, że, że te lęki wynikają troszkę z takiego braku do końca swojej tożsamości. Tak? Wiem, że to znowu będzie dla wielu moment taki krytyczny, ale no D N A Kościoła to jest pragnienie jedności razem z Jezusem, tak, aby byli jedno.
Mhm.
Więc to spotkanie z innymi denominacjami, spotkanie z braćmi, siostrami z innych wyznań chrześcijańskich jest no, dla nas jakimś zadaniem do wykonania, a nie motywem do tego, żeby budować mury. Ja wiem, że dla niektórych środowisk to jest problem i, i lęk wielki, ale my nie możemy się zatrzymać. To nie jest żadna opcja. Budowanie jedności wśród chrześcijan to jest po prostu nasze zadanie.
Mhm.
To jeśli tego nie robimy, to zdradzamy Jezusa, tak?